Witam, Janusz N S G po tej stronie. Dziś prezentacja kolejnego nocnego myśliwca. Relatywnie mało znanego, choć była to jedyna maszyna tego typu w japońskiej marynarce. Najpierw nieco o kanale. Tak jak już narzekałem, aktualnie, bez wsparcia płatnych promocji, nowe filmy docierają praktycznie tylko do subskrybentów, którzy niestety też się wykruszają. Mam nadzieję, że nie ze względu na jakość materiału. Próbuję jednak nadal się przebić. Na pewno zrealizuję wszystkie zapowiedzi i wymienione na Discordzie zamówienia. A tak przy okazji zapraszam na serwer Discorda powiązany z kanałem. Link z zaproszeniem znajdziecie w opisie, a także w poście na stronie kanału. Zachęcam też do zerknięcia na ofertę związaną z zaprojektowanymi przeze mnie narzędziami, wydruki dostępne w mocno promocyjnych cenach, do czasu aż nie przekroczę rocznego limitu obrotu, po którym muszę opłacać podatek od tych transakcji. Link do ofert na Allegro Lokalne znajdziecie też w opisie tego filmu i w poście na stronie kanału. Ruszamy z prezentacją. Tym razem w tle będzie też latanie w War Thunderze, ale nie na nocnym myśliwcu. Tylko na jednym z prototypów, oblatanym jako myśliwiec eskortowy. Tylko ta wersja jest aktualnie zaimplementowana. Zapotrzebowanie na myśliwiec eskortowy pojawiło się w japońskiej marynarce wojennej już w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. W trwającym wówczas konflikcie Chińczycy wycofali swoje myśliwce poza zasięg japońskich myśliwców A pięć M i latające bez eskorty bombowce G trzy M zaczęły ponosić znaczne straty. Próbowano rozwiązać problem, dozbrajając niektóre bombowce, a nawet zakupiono myśliwce Seversky dwa P A dysponujące większym zasięgiem. Żadne z tych rozwiązań się jednak nie sprawdziło. Wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku do firm Mitsubishi i Nakajima wystosowano wymagania dotyczące nowego myśliwca eskortowego. Specyfikacja była wzorowana na wprowadzonych właśnie do służby maszynach, takich jak niemiecki Messerschmitt B F sto dziesięć czy francuski Potez sześćset trzydzieści. Oczekiwano dwusilnikowego dolnopłatu z trójosobową załogą o określonych osiągach. Prędkość maksymalna pięćset osiemnaście kilometrów na godzinę, zasięg dwa tysiące sto kilometrów, trzy tysiące siedemset z dodatkowymi zbiornikami i czasem wznoszenia na cztery tysiące metrów nie większym niż sześć minut. Uzbrojenie stanowić miało działko kalibru dwadzieścia milimetrów i karabiny siedem i siedem dziesiątych milimetra. Wymagano też, aby samolot był co najmniej tak zwrotny jak właśnie testowany A sześć M, czyli zero. Firma Mitsubishi była zajęta pracami nad A sześć M i nowym bombowcem. Przedstawiony niejako z konieczności projekt został odrzucony przez marynarkę. W firmie Nakajima zadanie potraktowano zdecydowanie poważniej i w połowie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dowództwo marynarki zamówiło dwa prototypy oparte o przedstawiony projekt. Płatowiec otrzymał oznaczenie J jeden N. Już na tym etapie prace nad projektem wyraźnie zwolniły. Intensywność działań w Chinach spadła, a A pięć M z dodatkowymi zbiornikami i nowe A sześć M były w stanie z powodzeniem wykonywać misje eskortowe. Pierwszy prototyp J jeden N jeden oblatano dopiero drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku.
Był napędzany dwoma licencyjnymi gwiazdowymi silnikami Nomron czternaście K o mocy tysiąc sto trzydzieści koni każdy. Jeden z nich został zmodyfikowany, tak by były w stanie napędzać śmigła obracające się w przeciwnych kierunkach. Umieszczone w dziobie samolotu uzbrojenie ofensywne składało się z działka kalibru dwadzieścia milimetrów i dwóch karabinów siedem i siedem dziesiątych milimetra. Nowatorskie rozwiązanie zastosowano do uzbrojenia defensywnego. Stanowiły je dwie zdalnie sterowane wieżyczki, każda z parą karabinów maszynowych kalibru siedem i siedem dziesiątych milimetra. Do operowania wieżyczkami i podwoziem wykorzystywana była instalacja hydrauliczna. W drugim prototypie zamontowano dodatkowo klapy bojowe i sloty na krawędziach natarcia skrzydła, aby poprawić zwrotność. Oba zostały przekazane marynarce wojennej w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Testy wypadły jednak niepomyślnie. Maszyna była za ciężka. Problemów nastarczała też instalacja hydrauliczna i silniki obracające przeciwbieżne śmigła. Zdalnie sterowane wieżyczki działały ociężale i mało precyzyjnie. Zaobserwowano też drgania lotek podczas manewrów. Zwrotność była bardzo dobra jak na samolot dwusilnikowy, jednak gorsza od A sześć M. Okazało się, że J jeden N jeden jest od A sześć M gorszy pod każdym względem poza zasięgiem. Zdecydowano o przerwaniu całego programu budowy myśliwca eskortowego. Jednak marynarka zaoferowała firmie Nakajima możliwość przerobienia projektu na samolot zwiadowczy. W nowym projekcie położono nacisk na zwiększenie niezawodności i obniżenie masy. Zmniejszono zbiorniki paliwa, a żeby utrzymać zasięg, dodano możliwość wykorzystania zbiorników zewnętrznych. Usunięto całe uzbrojenie ofensywne, a zdalnie sterowane wieżyczki zastąpiono tradycyjnym stanowiskiem z jednym karabinem maszynowym. Ujednolicono też silniki, rezygnując z wersji o odwróconych obrotach. Dodatkowo zastosowano samouszczelniające się zbiorniki paliwa i dodano opancerzenie fotela pilota. Tę wersję oznaczono jako J jeden N jeden C i wprowadzono do służby w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Priorytetem była budowa maszyn bojowych, dlatego wersja zwiadowcza budowana była bardzo powoli. W ciągu roku powstało tylko pięćdziesiąt cztery sztuki. Później samolot przemianowano na J jeden N jeden R, a część z nich otrzymało wieżyczkę z działkiem kalibru dwadzieścia milimetrów ze zdemobilizowanych G pięć N, te oznaczono jako J jeden N jeden F. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku dowódca dwieście pięćdziesiątego pierwszego Kokutai Yasuna Kozono wpadł na pomysł, by samolot uzbroić w działka strzelające pod kątem w górę. Pomysł nie spotkał się z akceptacją dowództwa, ale w warunkach polowych na jednym z J jeden N jeden C zainstalowano takie uzbrojenie. Tak zmodyfikowaną maszynę oznaczono jako J jeden N jeden C Kai i nadano jej nazwę Gekko, czyli światło księżyca. W nocy dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zestrzeliła ona dwa amerykańskie bombowce B siedemnaście. Tym razem dowództwo marynarki zareagowało bardzo szybko, nakazując rozpoczęcie produkcji seryjnej nocnego myśliwca o oznaczeniu J jeden N jeden S. Maszyny miały dwuosobową załogę, dwa działka kalibru dwadzieścia milimetrów strzelające pod kątem trzydziestu stopni w przód i w górę i jeszcze dwa dodatkowe, strzelające pod tym samym kątem, tyle że w dół. Miały być używane do ataku przy przewadze wysokości lub na cele naziemne i nawodne.
Tym razem produkcja przebiegała szybciej i w pierwszym roku zbudowano sto osiemdziesiąt jeden maszyn. Na nocne myśliwce przerobiono też część wcześniej wyprodukowanych maszyn zwiadowczych. Powstało kilka ich odmian. Na niektórych usunięto strzelające do dołu działka, w niektórych zmieniając je na strzelające do góry, co zwiększyło tę baterię do czterech sztuk. W dziobie płatowca montowano reflektor lub jeszcze jedno działko strzelające na wprost. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zmieniono oznaczenia i wersje myśliwskie J jeden N jeden S otrzymały oznaczenia J jeden N dwa i J jeden N trzy. Mimo iż nocne wersje J jeden N operowały od połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, to amerykański wywiad był przekonany, że Japończycy nie dysponują technologią pozwalającą na budowę myśliwców nocnych i wszystkie straty przypisywano artylerii przeciwlotniczej lub wypadkom. Dopiero w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na zdjęciach lotniczych dostrzeżono nowy płatowiec, zidentyfikowany jako nocny myśliwiec. Nadano mu nazwę kodową Irving, a był to właśnie J jeden N. Gekko były pierwszymi samolotami, na których, również dzięki inicjatywie kapitana Yosuna Kozono, zainstalowano radary. Początkowo były to urządzenia typu H sześć, zaprojektowane do wykrywania jednostek nawodnych. Były one ciężkie, ponad sto kilo, i operowały na falach długości dwóch metrów. Do wykrywania samolotów nadawały się tylko w ograniczonym stopniu. Co ciekawe, typ H sześć był kopią brytyjskiego radaru przejętego na początku wojny w Singapurze. Spore zdziwienie u japońskich inżynierów wywołał fakt, że wykorzystywał on anteny typu Yagi, opracowane w Japonii pod koniec lat trzydziestych. W późniejszym okresie na płatowcach montowano urządzenia typu F D dwa, lżejsze, ważące około siedemdziesiąt kilo, pracujące na falach długości dwadzieścia pięć centymetrów, znacznie skuteczniejsze. Maszyny wyposażone w radary miały na nosie umieszczone cztery anteny. Wszystkich wersji J jeden N wyprodukowano czterysta siedemdziesiąt siedem sztuk, w tym około trzystu nocnych myśliwców, czyli relatywnie niewiele. Były one jednak bardzo intensywnie wykorzystywane, zarówno do ataków na bombowce, ale także w atakach na cele naziemne i nawodne. Kilka z nich zostało zestrzelonych, a znaczna część zniszczona na ziemi. Nawet pod koniec wojny w atakach samobójczych wykorzystywane były bardzo rzadko. Dużo bardziej użyteczne były jako myśliwce do obrony wysp macierzystych. Na swoim koncie mają potwierdzone zestrzelenia co najmniej pięćdziesięciu alianckich bombowców, w tym ponad trzydziestu B dwadzieścia dziewięć Super Fortress i jednego Lockheeda Hudsona, jedynego zestrzelonego przy użyciu działek strzelających w dół. To tyle, chyba dość wyboistej historii tej maszyny. Obejrzyjmy sobie model. A mamy tu zestaw od firmy Fujimi, pozwalający zbudować Nakajima J jeden N dwa w skali jeden siedemdziesiąt dwa. Dla porządku numer katalogowy to siedemdziesiąt dwa zero zero dziewięć. Ten samolot doczekał się tylko dwóch zestawów form. Tych, które tu mamy, pochodzą z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, były kilka razy przepakowywane przez Fujimi, ostatni raz około dwa tysiące piętnastego, ale zostały też wydane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przez firmę Hobby dwa tysiące. I taki nowy zestaw, wydany przez firmę Hobby dwa tysiące, obiecuje jako nagrodę główną w konkursie przy okazji tysiąca subskrybentów. Oczywiście nie wiem, kiedy to nastąpi, jeśli w ogóle. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku japoński Revell wydał jeszcze inne formy, dużo prostsze. Od czasu pojawienia się modelu Fujimi, czyli początku lat dziewięćdziesiątych, już nie wydawane.
Co mamy w środku? Dwie plastikowe wypraski, jedną z elementami przezroczystymi, mosiężne rurki, które mają nam zastąpić plastikowe lufy działek, arkusz kalkomanii i instrukcja montażu. Ramka A, kadłub, zbiorniki paliwa i sporo drobnych elementów. Ładnie odlane uzbrojenie, tablice przyrządów i silniki. W modelu mamy jednak pewne uproszczenia. Na przykład pokrywy luku tylnego kółka są odlane razem z kadłubem. W innych wydaniach, na tej ramce, znajduje się jeszcze sekcja zawierająca zdalnie sterowane wieżyczki, pozwalająca na budowę modelu prototypu, takiego jak widzieliśmy w WarThunderze. I ten zestaw, który obiecałem na tysiąc subskrybie, jak widać te elementy na ramce ma. Druga ramka B, płaty, podwozie i reszta detali. Też ładnie odlane. Detali na powierzchniach sporo. Mamy wyraźne wklęsłe linie podziału blach. Ramki czyste, bez nadlewów czy uszkodzeń. Oszklenie na jednej ramce oznaczone jako G, nieco grube, ale z przezroczystością nie ma większych problemów. W torebce mamy kilka mosiężnych rurek, które miałyby posłużyć za lufy działek, ale z tego co widziałem na ramkach, to chyba wolę plastikowe modele. Instrukcja czarno-biała, wydrukowana na rozkładanym arkuszu papieru. Na pierwszej stronie krótka nota historyczna w kilku językach. Na odwrocie, przed rozłożeniem mamy mapę ramek. Oczywiście tym razem numery części też na samych ramkach. Formularz najwyraźniej umożliwiający zamówienie poszczególnych ramek, gdyby któreś brakowało lub była uszkodzona. Legenda opisująca użyte ikony i lista farb z numerami i nazwami w kilku językach. Montaż standardowo zaczynamy od wnętrza kabin. Detali nie jest tu zbyt wiele, ale mamy kilka kalkomanii, zarówno na tablicę przyrządów, jak i na panele boczne. W całej instrukcji mamy też dokładne oznaczenia kolorów. Drugi krok to montaż silników w osłonach i śmigieł, a następnie kadłuba po wklejeniu części kabin, kółka ogonowego i przeszklenia w dziobowej części. W osobny element, który stanowi grzbiet kadłuba, wklejamy działka. Według instrukcji powinniśmy usunąć plastikowe lufy i zastąpić je dostarczonymi miedzianymi rurkami. Jak wspomniałem, nie jestem przekonany do tego rozwiązania. Plastik odlany dobrze i widać na nim jakieś detale. Rurki będą się chyba gorzej prezentowały. Działka wklejamy do górnej części, a ją samą razem z oszkleniem do kadłuba. W dalszych krokach wklejamy golenie podwozia głównego, montujemy płaty, w ich dolną część wklejamy przeszklenie i drugą parę działek. Kompletujemy gondole silnikowe i wklejamy wyloty spalin. Montujemy wszystkie części płatowca. A w ostatnim kroku zostały nam pokrywy luków podwozia, antena i dwa dodatkowe zbiorniki paliwa pod skrzydłami. To tyle jeśli chodzi o montaż. Malowania. Teoretycznie mamy ich aż sześć, a trzy kolory wykorzystywane w tych malowaniach mamy zidentyfikowane jako mieszanki A, B i C. Maszyny w całości czarno-zielone, z brązowymi śmigłami i kołpakami oraz czarnymi osłonami silników. Każde z nich ma inne oznaczenia na ogonie, określające przynależność do jednostki, a dwa pierwsze dodatkowe oznaczenia zwycięstw na bokach kadłuba.
I ostatni element, czyli kalkomanie. Jest tego sporo, mamy jednak aż sześć różnych oznaczeń. Hinomaru składamy z białego podkładu i koloru właściwego. Kilka kalkomanii do wnętrza kabiny. Mimo wieku nie wyglądają źle. I na tym koniec prezentacji modelu. Model jest dość duży, a po oryginale odziedziczył ciekawe kształty. Detali niezbyt wiele, ale myślę, że tyle, aby wynik końcowy był interesujący. Mam nadzieję, że prezentacja przypadła Wam do gustu. Proszę jak zwykle o polubienia i komentarze. A jeśli widzi to ktoś, kto jeszcze nie jest subskrybentem, proszę o rozważenie takiego posunięcia. Dziękuję za Wasz czas i uwagę i do następnego.